Dzisiaj w nauce skryptowania w końcu będziemy robić coś, co będzie po prostu widać w naszej grze. Więc po dołączeniu się do projektu prawdopodobnie ujrzysz spawn location i base plate. Spawn location, jak na sama nazwa wskazuje, to jest miejsce, gdzie się gracz po prostu odradza. Czyli jak widzicie, on się odradza w losowym miejscu na tym spawn location. Czyli na przykład teraz jestem odrodzony tutaj, a następnym razem jak się dołączyłem, to mogę być w innym miejscu odrodzony. Może pierwsze co, to dodajmy sobie parta i zobaczmy, co on ma w sobie. Jak widzicie, tutaj w Properties pojawiło się nam kilka opcji, gdy mamy zaznaczonego tego parta. Mamy tutaj coś takiego jak kolor, jak cienie, jak widoczność tego parta, skala, pozycja i tak dalej. To wszystko, co tutaj jest widoczne, możemy ustawiać za pomocą skryptu. Czyli najpierw na przykład weźmy pod uwagę skalę, czyli size. Tutaj mamy ustawione cztery przecinek jeden przecinek dwa. Niezbyt wiemy, co te liczby oznaczają, więc możemy sobie je rozwinąć i w tym momencie widać, że cztery to jest w osi X, jeden to jest w osi Y i dwa to jest w osi Z. Teraz na przykład możemy wszędzie wpisać sobie piątkę, żeby był na przykład równy klocek, pięknie, bardzo ładnie. Taki trik oczywiście nie trzeba wpisywać wszędzie tutaj osobno piątki, po prostu można wpisać na przykład zamiast tych wszystkich trzech piątek wpisać na przykład cztery i wtedy też ustawia nam się wszędzie cztery, ale ja zostawiam na razie pięć. No i w innych tutorialach dodawaliśmy skrypty generalnie do Server Script Service. Tutaj mam te dwa ostatnie skrypty, ale dzisiaj myślę, że łatwiej będzie dodać do parta. Teraz chciałbym podziękować moim wspierającym. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, to klikaj ten guzik wesprzyj i pogratulować tym osobom stopki z Biting Simulator. Ale nie przedłużając, przejdźmy do kolejnej części odcinka. A więc tak, pierwsze co, to chciałbym, abyśmy po prostu zdefiniowali sobie tego parta, żebyśmy mogli z nim pracować. Czyli wpiszemy sobie local part, po prostu to jest ta nazwa zmiennej, tak jak uczyliśmy się w pierwszym odcinku z tej serii. I teraz, żeby definiować na przykład jakieś obiekty, to możemy zrobić na dwa sposoby. Albo robimy sobie game, kropka, i teraz wybieramy sobie coś stąd, workspace na przykład, w tym przypadku, bo part jest w workspace'ie, kropka, part i wtedy jesteśmy w naszym parcie i już podpisaliśmy naszą zmienną, ale jak skrypt jest w naszym parcie, to po prostu możemy napisać skrypt, czyli definiuję naszego skrypta, kropka, parent, czyli rodzic naszego skrypta. Ponieważ w Robloxie jest układ hierarchiczny, dlatego na przykład workspace jest rodzicem dla parta, a part jest rodzicem dla skryptu. Z tego wynika, że trzeba wziąć rodzica skryptu. A więc gdy mamy już zdefiniowanego naszego parta, teraz chciałbym, abyśmy skryptem zmienili jego na przykład rozmiar, czyli na przykład zobaczmy, gdzie ten w tym parcie jest ten size. Jak widzicie, tutaj się on umiejscowia, więc wpisujemy sobie part, kropka i po kropce nazwę konkretną tego propertiesa, którego chcemy zmienić, czyli kropka size. I size przyjmuje wartość wektora trzy, ponieważ jest wartość tutaj x, y i z. I to jest właśnie ten wektor trzy.
X, Y, Z. I teraz tak, żeby zrobić nowego wektora, bo w tym przypadku robimy właśnie nowego tego wektora, wpisujemy vector trzy kropka new i jak widzicie, tabem jak zatwierdzam, to od razu się pokazują nam nawiasy. I w tych nawiasach, jak widzicie, tutaj wpisujemy x number, y number i z number. Czyli tak jak tutaj w size, jak jest pięć przecinek pięć przecinek pięć, tutaj możemy na przykład wpisać dwa przecinek dwa przecinek dwa. Teraz jak kliknę run, to jak widzicie, zmniejszył nam się part, jeszcze będę tutaj, żeby było idealnie widać, jak widzicie, nam się drastycznie zmniejsza. Więc jak już mamy te zmniejszanie na przykład parta, albo może być też zwiększanie, możemy przejść do na przykład kolorków, bo też kolorki się inaczej ustawia. I kolory można ustawić na dwa sposoby. Jeden to jest bardziej prosty sposób, a drugi trochę ma więcej rodzajów po prostu kolorów. Ten drugi sposób jest też przez to trochę trudniejszy, ale ogólnie myślę, że wszystko dobrze da się zrozumieć. A więc tak, pierwszy sposób, ten co ma najmniej kolorów, to jest brick color. Jak widzicie, mamy tutaj tylko tyle kolorów dostępnych, więc możemy na przykład sobie napisać part, czyli znowu przechodzimy do naszego parta i teraz mamy brick color z dużej litery, czyli piszemy kropka brick color, czyli nam przechodzi do brick color i teraz te brick color ustawiamy na taki kolor, jaki chcemy. Brick color po prostu przyjmuje brick color, czyli po prostu nowy, stworzymy sobie nowy brick color, to jest tak samo jak vector trzy, tylko że z słówkiem brick color, czyli kropka new i tutaj wpisujemy sobie nazwę naszego koloru, czyli nazwę się wpisuje w typie string, a string się robi w cudzysłowiach, więc piszemy sobie cudzysłowia i tutaj piszemy jakąś nazwę koloru. Możemy sobie jakiś wybrać, na przykład to będzie, nie wiem, na przykład new yeller i teraz jak sobie zrobimy new, nawet to od razu nam się pokazuje new yeller i teraz jak sobie weźmiemy tutaj i klikniemy run, to jak widzicie, pięknie nam się zmienia kolorek. Ale mówiłem, że jest też drugi sposób na zmienianie koloru i może już go widzieliście, ponieważ gdy byłem tutaj, mógł zostać zauważony przez was. I widzicie, jest to po prostu kolor i teraz jak sobie tutaj klikniemy, to mamy dosłownie nie wiem ile kolorów, ale strasznie dużo kolorów do wyboru. O różne odcienie jasności, po prostu masa kolorów, które można wybrać. I tutaj sprawa jest dosyć prostsza, bo nie trzeba patrzeć, jak się nazywa ten kolor. A więc tak, znowu mamy sobie parta, znowu wpiszemy tak samo jak wcześniej kolor i kolor przyjmuje kolor trzy. Dlaczego trzy? Ponieważ jak widzicie, tutaj są po prostu trzy wartości, tak samo jak w Vector trzy. Znaczy ja nie wiem, czy to jest poprawne wytłumaczenie tego, ale można sobie tak to ko- skojarzyć. Ale to nie jest X, Y i Z, jakbyście tak pomyśleli. Czyli znowu tworzymy sobie kolor trzy, kropka new i tutaj możemy sobie wpisać jakieś losowe liczby, ale bardzo fajne jest to, że można sobie kliknąć na to kolorowe kółko i tutaj wybrać sobie kolor, jaki chcemy. Na przykład wybiorę sobie może taki, o, jasno-zielony. I teraz jak kliknę OK, To automatycznie ta liczba się tutaj wpisuje. Więc jak teraz kliknę run, to jak widzicie, pięknie zmienia się kolor na jakiś jasny zielony. Ok, więc jak mamy już skalę i kolor, to może przydałoby się teraz ustawić jakiś inny materiał, na przykład jakiś świecący, więc tak, znowu piszemy part i teraz materiał jest pod nazwą po prostu materiał, czyli part kropka material i przy materiale trochę inaczej się to robi, ponieważ nie ma czegoś takiego jak material trzy albo material kropka new. Po prostu trzeba napisać coś takiego jak enum. Po kropce piszemy sobie material i po kropce kolejnej piszemy sobie nazwę tego materiału. U mnie to będzie neon, żeby jakoś ładnie się świeciło, czyli po prostu to ustawi nam materiał na neon. Tutaj wpisujemy nazwę tego neonu, a tak się uzupełnia ten materiał. A więc teraz po prostu klikamy sobie run i jak widzicie, teraz pięknie nam świeci ten materiał. Jeszcze mogę wam pokazać, że na przykład jak jest anchored, jest taki haczyk do zaznaczania i odznaczania, to jeżeli wpiszemy sobie part kropka anchored, to porówna się nie ustawiamy sobie anchored kropka new, tylko po prostu wpisujemy albo true, albo false, czyli albo prawda, albo fałsz, czyli na przykład wpiszemy sobie true, czyli prawda, czyli będzie zankorowany i teraz on powinien być w powietrzu delikatnie, bo zmienia się jego size, więc będzie delikatnie w powietrzu. Jak widzicie, jest idealnie w powietrzu, nie spada na ziemię tak jak wcześniej. Możemy też ustawić part kropka transparency, które znajduje się tutaj. To się ustawia zwykłą po prostu liczbą, czyli wpiszemy sobie na przykład, jak tu A I mi podpowiada, zero kropka pięć. No i jak teraz sobie runujemy, to nie świeci się nasz obiekt, ale jak widzicie, jest delikatnie przenikalny. Teraz zajmiemy się trochę trudniejszą rzeczą, ale myślę, że już to powinniście umieć. Szczególnie kiedy słuchaliście na poprzednich tutorialach. I widzicie, usunąłem większość z naszego skryptu, zostawiłem po prostu tylko zdefiniowanego parta. Bo teraz chcę zrobić tak, aby na przykład co chwilkę part zmieniał swój rozmiar oraz kolor oraz pozycję. A więc, żeby to zrobić, tworzymy po prostu jakąś pętlę. Według mnie tutaj trzeba stworzyć po prostu pętlę while, żeby ona ciągle się wykonywała. Więc while i po spacji od tego while możemy napisać wait na przykład jedną sekundę. W tym momencie pętla będzie się wykonywała co jedną sekundę w nieskończoność. Jak klikniemy za tym Enter, to nam pokazuje się do i end. Najpierw zróbmy zmienianie kolorów. Możemy sobie zrobić part, kropka. Ja tu użyję brick color, bo brick color ma naprawdę bardzo fajne zmienianie randomowe kolorów. Zaraz wam pokażę, bo bardzo łatwo to napisać. Brick color równa się tak jak wcześniej się uczyliśmy. Brick color przyjmuje brick color, więc piszemy brick color i tutaj nie piszemy new, bo nie chcemy ustawiać na konkretny kolor, tylko piszemy sobie na przykład random i po prostu jakikolwiek kolor nam wybierze za nas. Dalej piszemy, że na przykład chcemy zmieniać rozmiar na jakikolwiek inny, więc znowu piszemy part kropka size i size przyjmuje wartość vector trzy, a więc stworzymy nowego vector trzy, czyli vector trzy kropka new. Tutaj pomiędzy nawiasami, tak jak trzeba napisać po prostu x przecinek y przecinek z, ale my to zastąpimy randomowymi liczbami, czyli na przykład możemy napisać, tak jak w poprzednim odcinku też używaliśmy tego, math kropka random i w tych nawiasach wpisujemy Jakie liczby mają być. Czyli na przykład wpisujemy sobie od jednego na przykład do pięciu i wtedy tak będzie. Oczywiście to nie jest albo jeden, albo pięć, tylko też może być trzy, cztery i tak dalej. Więc sobie uzupełniamy, tu jest nasze X, tu jest nasze Y i tu jest nasze Z. I to każde będzie miało inną liczbę, tak przynajmniej mi się wydaje, znaczy zależy, jak się wylosuje oczywiście. Oraz możemy też zmieniać pozycję, czyli znowu robimy part kropka position i możemy zobaczyć do parta, że pozycja też ma trzy wartości, jak ją rozwiniemy, też ma X, Y, Z. Też tutaj trzeba stworzyć nowego wektora, czyli wektor trzy kropka new. I tutaj tak samo pozwolę sobie to skopiować, po prostu robimy takie wartości. Chociaż w sumie też tutaj jakby mogę trochę pozmieniać, na przykład zrobię tutaj minus dziesięć i dziesięć i tutaj też minus dziesięć i dziesięć. Pewnie zapytacie, dlaczego nie zrobiłem tutaj minus dziesięć i dziesięć, ponieważ ta oś, czyli oś Y, jest to oś, jak widzicie, ta zielona, czyli ona idzie do góry i w dół. Jakbym dał na przykład minus dziesięć, to by się pojawił pod mapą, a ja tego raczej nie chcę. No więc uważam, że nasz skrypt jest gotowy i teraz zobaczcie, jak ja kliknę po prostu run, to jak widzicie, co chwilę, co sekundę dokładnie, part zmienia pozycję, zmienia skalę i zmienia kolor.